Przed nami mecz, mam nadzieję, emocjonujący. Oba zespoły są bardzo dobrze przygotowane nie tylko do tego spotkania, ale do całego ligowego sezonu. A więc rozpoczęli. Ktoś będzie tutaj dzisiaj bardzo szczęśliwy. Pytanie tylko kto? Piotr Rejs. To za gol!
Bramkarz, jak widzimy, był tu całkowicie bezradny.
Mamy pierwsze trafienie. Kibice nie zdążyli jeszcze na dobre zająć miejsc na stadionie. Baszczyński. Paulista. Jest tam sporo miejsca. Marcin Baszczyński teraz. Obrońcy dobrze wypełniają swoje zadania. Jakub Wilk. I wyjaśnił wybiciem. Wojtkowiak. Zakrzewski. Piotr Rejs. Mijajlowicz. Marek Zieńczuk teraz. Mijajlowicz. Bramkarz wznawia wyrzutem. Ale znakomicie wyprowadził z pola karnego. Zakrzewski. Przedłużenie. Ledwo powstrzymali ten atak. Paulista. I Baszczyński. Ależ on gra! No niełatwo będzie mu się uwolnić. Zakrzewski. No znakomicie wyczuł intencje rywala. Dobrze teraz wyjaśnił całą sytuację. Znakomicie! Dobry powrót. Burns. Rejs. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Paweł Brożek. Błaszczykowski. I obrońca wybija na aut.
I Zieńczuk. Dobra pozycja, teraz trzeba dobrze dośrodkować.
Podsumowując pierwszą połowę, możemy powiedzieć, że oglądamy dobre, wyrównane widowisko. Żadna z drużyn nie uzyskała jakiejś istotnej przewagi. O wyniku może zdecydować jeden błąd.
Bardzo jestem ciekaw, czy powtórzy nam się scenariusz z pierwszych 45 minut, czy też będziemy świadkami jakiegoś przełomu w tej drugiej połowie. Popatrzmy. Ach, niewiele brakowało, by przechwycili. Dobrze rozwija się ta akcja. Może teraz jest szansa? Zatrzymana akcja, spalony. Bosacki. Zakrzewski. Zbigniew Zakrzewski! Nie może być innej decyzji po tym ostrym faulu niż żółta kartka, którą właśnie wyciąga sędzia. Może nie zgadzać się z decyzją sędziego, ale w moim przekonaniu zupełnie słuszna ta żółta kartka.
Sędzia miał rację.
Mocne uderzenie!
Nie ma gola! Ach, taki wspaniały strzał! Ledwo obok bramki.
Gra głową to zdecydowanie jego atut. Zupełnie nieudana próba odbioru. Piotr Rejs! W ostatniej chwili broni. Świetnie wyszedł z pola karnego. Cantoro. Ach, świetna ta główka. Mijajlowicz. Cantoro. Burns. Prawie wszyscy piłkarze cofnęli się do obrony. Rejs. I Głowacki. Odbiór, odbiór blisko bramki. Będzie groźnie. Ach, blisko teraz!
Takiej sytuacji wybronić ten strzał to fantastyczne.
Niezbyt dobre to dośrodkowanie. Zbyt blisko bramki. Dobrze się złożył. Mijajlowicz. Burns. Ładnie, w tempo. Można powiedzieć, że piłka jak po sznurku krąży od nogi do nogi. Błaszczykowski. Rzut rożny. Zakrzewski. Dobra, daleka piłka. Rejs. To jest faul. Rzut wolny.
Zbigniew Zakrzewski! Dobrze obrońcy. Ładne zagranie głową. Paulista. Błaszczykowski. Rejs. Pewnie w obronie. I koniec spotkania. Niewiele bramek mieliśmy w tym meczu, właściwie tylko jedną. No ale cóż, proszę Państwa, przysłowie powiada, że zwycięzców nikt nie sądzi. Mecz kończy się rezultatem 1-0.
Zbyt szybko stracili gola i później nie potrafili się podnieść, ale brawa dla zwycięzców.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo za uwagę.